Cześć! Dziś kolejne szybkie keto rozwiązanie. Zapraszam na sałatkę jajeczną z pieczarkami, pachnącą i bardzo prostą do zrobienia. Jajka wcześniej gotuję na twardo, a teraz usmażę pieczarki. Na patelni już mam rozgrzany tłuszcz, pieczarki kroję w kostkę i smażę do lekkiego zrumienienia. Gdy pieczarki będą rumiane, już wyłączę gaz, można je leciutko posolić, a w tym czasie zabieram się do przygotowania reszty składników. Już mam ugotowane jajka, pokroiłam, teraz dodaję pieczarki, fasolę, szczypiorek, majonez, ewentualnie śmietanę bądź serek kanapkowy, można zastąpić także majonezem i sałatka tak naprawdę gotowa. Nie żałuję szczypiorku, doprawiamy do smaku według uznania, sól i pieprz i sałatka bardzo pożywna i jak sami widzieliście, prosta do zrobienia. Jeżeli spodobał Wam się ten pomysł, jak zwykle czekam na Wasze komentarze i łapki. Przypominam, że więcej sałatek znajdziecie w moim e-booku, link znajdziecie pod filmem. Do następnego razu, pa pa!